Cześć, z tej strony Łukasz Matusiewicz, jestem doktorem chiropraktyki. Studia skończyłem w Stanach Zjednoczonych, Life University w Marietta w stanie Georgia. Pracowałem kilka lat w klinikach w Stanach Zjednoczonych, w Dallas, Texas. Widzieliśmy tam tysiące pacjentów. Przyleciałem do Polski, mam własny gabinet. Dzisiaj będę opowiadał o rentgenometrii, o mierzeniu kątów i lepszym zrozumieniu kręgosłupa na zdjęciach rentgenowskich. Dziękuję i zapraszam do oglądania. Bo głównym pojęciem w chiropraktyce jest subluksacja. To są badania z 2017 roku. Tak jakby przybliżyć, co to jest subluksacja, to jest jakby zblokowany staw, który nie może się ruszać i przez to traci swoją plastyczność. I jakby ta plastyczność wpływa na zaburzenie wysyłania impulsów do mózgu i wtedy mózg zaczyna błędnie odbierać informacje ze stawów zblokowanych. I co to powoduje? Powoduje to właśnie problemy z regulacją, z organizacją, z adaptacją i z leczeniem tego stawu, ponieważ nasz organizm jest przystosowany do tego, żeby każdy staw się ruszał poprawnie. I w tym momencie, jeżeli mamy staw zblokowany, niepoprawny impuls idą do mózgu, mózg odbiera to jako zagrożenie, wysyła na przykład substancje przeciwzapalne i w tym miejscu szybciej dochodzi do degeneracji na przykład tej tkanki. Troszeczkę dalej też będę o tym mówił. No i subluksacja właśnie często inicjują właśnie urazy, które powodują właśnie przemieszczenie się kości oraz właśnie przemieszczenie się jądra miażdżystego. I to jądro miażdżyste, jak ono się przesuwa, to naciska na pierścień włóknisty. I ten pierścień włóknisty wysuwa się właśnie, najczęściej wychodzi w tylnej części bocznej kręgosłupa, bo tam jest właśnie najcieńsza warstwa i wtedy wychodząc naciska na nerw. I ten nerw generalnie się nazywa nawracającym nerwem zwrotnym, który powoduje właśnie ból. I ten ból właśnie jest wysyłany też do mózgu. Mózg wysyła substancje przeciwzapalne, robi się zapalenie, spuchnięcie. Ja będę teraz jakby opowiadał, ten kurs będzie tak naprawdę też między innymi o tym, jak będę się skupiał na takiej technice, nazywa się Gonstead. Ta technika Gonstead to też był taki pan, który tą technikę wymyślił. To był inżynier i ten inżynier, który przyjmował kilkaset pacjentów dziennie, na podstawie swoich doświadczeń opracował technikę. Miał tysiące, tysiące przypadków i znalazł pewne zależności biomechaniczne, które do dzisiaj są jakby powielane i opisywane w różnego rodzaju artykułach i żurnalach. Często subluksacja, mamy pierwotne subluksacje i wtórne. Czyli często jest tak, jak staw się zblokuje, to jeden staw zaczyna ciągnąć za sobą kilka innych stawów, a potem zaczyna znowu się zaginać. Dlaczego? Dlatego, że mamy nasz kręgosłup próbuje przejść do osi centralnej, dlatego że mamy taki odruch prostujący w naszym ciele, który polega na tym, że nasze oczy muszą być ustawione horyzontalnie. To jeżeli na przykład mamy skrzywienie w jednej części, potem mamy skrzywienie w drugiej części, to musimy znowu wygiąć się w przeciwnym kierunku po to, żeby nasze oczy były równe. I tak naprawdę jak znajdziemy, które kość jest subluksowana, to będę to opisywał w dalszej części i opowiem, jak to się ma do tego, w jaki sposób znajdujemy te subluksacje. Tutaj mamy badania, które mówią o nacisku grawitacji na kości, na których między innymi też chiropraktyka się opiera. To jest akurat z Eriksona, z biochemii, fizjologii z kości z 1976 roku, która mówi o dwóch prawach. Jedno prawo to jest prawo piezoelektryczne, drugie prawo Wolffa. Pierwsze prawo piezoelektryczne polega na tym, że grawitacja, naciskając na kość, uwypukla ją na zewnątrz, powoduje pozytywne ładunki. Te pozytywne ładunki aktywują osteoklasty, które zjadają, te osteoklasty właśnie zjadają zewnętrzną część kości po to, żeby te ładunki się wypoziomowały. W momencie, kiedy te ładunki będą po jednej i po drugiej stronie takie same, wtedy zaczyna być, wtedy ten proces osteoklastyczny, czyli zjadania kości, się zatrzymuje. I to generalnie powoduje, że mamy takie, jak widzimy na przykład na zdjęciach rentgenowskich, często widzimy takie jakby wypustki, tak jakby wgłębienia, to te właśnie te wgłębienia, one są spowodowane tym, że osteoklasty właśnie zjadły kość. Kolejnym prawem jest prawo Wolfa, czyli jakby prawo wilka, które mówi nam o tym, że w kości mamy płyny i te płyny generalnie przy nacisku wypływają przez kanały Harvesa, powodują to, że kationy i aniony wypłukują się niesymetrycznie z kości, co powoduje osłabienie kości. I wtedy jak ta kość zostaje osłabiona, to żeby jakby kręgosłup nie pękł, na przykład ta kość zostaje osłabiona wtedy, kiedy jedna kość i druga są niesymetryczne. To żeby ta część kości nie pękła, wtedy włącza się też wapno. Wapno ma pozytywny ładunek. Tutaj w tym środku tak jakby convexity, to znaczy sorry, concavity, ładunek jest negatywny i wtedy wapno przychodzi do tej części i zaczyna jakby budować białą strukturę. Czyli jak to, co widzimy na zdjęciach rentgenowskich, takie białe zwapnienia, to są właśnie zwapnienia spowodowane tym, że wapno zaczyna się przyklejać do ścianek spowodowane niesymetrycznym naciskiem. Tutaj mamy też takie badania takiego jakby lekarza z 1978 roku, który właśnie robił badania na nieboszczykach i patrzył, jak ich kręgosłup wygląda, jak napięcie rdzenia kręgowego wygląda w środku, czyli ciął, przecinał kręgosłupy i patrzył się, jak wygląda właśnie struktura. Czyli na przykład jeżeli mieliśmy kręgosłup, który był wysunięty do przodu mocno, to ta struktura była bardzo mocno rozciągnięta. Jeżeli był wysunięty jeżeli był w normalnej pozycji, głowa była wysunięta do tyłu, widać było, że ta struktura była rozluźniona i nie było problemu z przewodnictwem impulsów z mózgu przez rdzeń kręgowy. Tutaj właśnie mamy kolejny przykład tego, jak Jak zgięcie boczne powoduje rozciągnięcie korzenia nerwowego wychodzącego z rdzenia. Czyli to zgięcie powoduje jakby zahamowanie impulsów, czyli jakby impulsy z mózgu przez rdzeń kręgowy na rozciągniętym kręgosłupie i na rozciągniętych nerwach będzie miał inne przewodnictwo niż te, niż w innym wypadku, jak kręgosłup był prosty. Tutaj kolejne badania z 2015 roku. I to było właśnie 766 pacjentów. Jeżeli będziecie chcieli, to możecie sobie je poczytać. Ja bym chciał się skupić tutaj na tym, że badania pokazały, że jeżeli na przykład będę się skupiał na tym, jak nasz kość krzyżowa się rusza, jak nasze biodra się ruszają. Czyli jeżeli mamy kręgosłup i mamy na przykład lordozę, to wtedy, będę też o tym mówił później, jeżeli mamy lordozę, która jest około 30 stopni lub powyżej, to wtedy problem z przewlekłym bólem kręgosłupa jest mniejszy niż u pacjentów, którzy mają kręgosłup, lordozę w odcinku lędźwiowym bardziej prostą, czyli mają jakby hipolordozę, nie? Czyli zmniejszoną lordozę. I te badania właśnie to potwierdzają. I one mówią właśnie, że jeżeli kąt SBA, który jest tutaj, będziemy też o nim rozmawiać, jest mniejszy niż 25 stopni, to ta osoba będzie miała większą szansę na to, że będzie miała przewlekłe bóle kręgosłupa. O tym będziemy akurat rozmawiać, o tym kącie i o tym kącie w dalszej części. Tylko chciałem właśnie pokazać badania, które potwierdzają to, że jednak zrotowana miednica do przodu i zmniejszona lordoza będą powodowały bóle kręgosłupa. Kolejnym badaniem, akurat z 2018 roku, to był akurat jakby przegląd badań, było 138 badań, które jakby pokazały, że zmiana w bocznej pozycji kręgosłupa, czyli zmniejszenie kąta, akurat oni mówią o kącie T1 slope, też o tym będziemy później rozmawiać, który się rysuje z górnej części T1 i robi się linię prostopadłą do, znaczy równoległą do do dołu zdjęcia rentgenowskiego i ten kąt, jeżeli jest pomiędzy 20 a 40 stopni, to wtedy wiemy, że ta osoba będzie miała dużo mniejsze szanse na ból w odcinku szyjnym, niż jak te kąty są poniżej 20 stopni albo powyżej 40 stopni. To jeżeli zachęcam bardzo, chcecie, sobie może poczytajcie. Jest dużo więcej badań, ale jakby skupiam się tylko na kilku. Jest ich bardzo dużo. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to jak najbardziej mogę więcej badań udostępnić i pokazać. Tutaj są kolejne badania. Tutaj akurat mamy 12 różnych badań. Mamy tutaj 5459 osób, które wzięły, były te badania jakby wykonane na tylu osobach. I ogólnie w podsumowaniu wychodzi na to, że jeżeli mamy problem z bocznym zgięciem oraz mamy napięcie w hamstringach, czyli w dwójkach, to mamy dużą szansę na to, że będziemy mieli ból w odcinku lędźwiowym. I to też jest bardzo ważne, bo to nie jest tylko takie zwykłe badania, to są badania, które były przeprowadzone w procesie 12 miesięcy. To są takie dosyć poważne badania, meta-analysis, czyli takie najbardziej zaawansowane badania i warto też je przeczytać. Kolejne badanie 2017, które też mówi o tym, 13 badań, 796 pacjentów, które mówi o tym właśnie, że zmniejszenie lordozy w odcinku lędźwiowym będzie powodowało to, że szybciej będziemy degenerowali dysk. To też może mieć wpływ z racji tego, że jak rozmawialiśmy już o prawie wilka i o prawie piezoelektrycznym, czyli właśnie zmniejszenie lordozy, dysk jest nierównomiernie ułożony, nierównomierne napięcie powoduje to, że dysk zaczyna się ścierać po jednej stronie bardziej niż po drugiej. Też zachęcam do przeczytania. Akurat to jest w journalu Spine, czyli takim najbardziej rozpoznawalnym journalem na świecie w tym momencie. No dobrze, to tam było kilka badań. Powiem o jeszcze tam niektórych badaniach później.